Hej, hej, hej kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Porównanie talii kart. Ja nazywam się Marzena Trida i pasjonuję się m.in. właśnie kolekcjonowaniem kart Tarota. W tej serii porównuję różne talie do klasycznego Ridera Waite'a. Dzisiaj na tapet bierzemy Klimt Tarot. No, ciekawa talia. Żeby nie przedłużać, to już przechodzimy na drugi ekran i będziemy sobie porównywać. Standardowo zaczynamy od opakowania. Obie pozycje jest to wydawnictwo Lo Scarabeo. No i co my tutaj mamy? Zwykłe, najzwyklejsze tekturowe pudełeczko, które pewnie trzeba będzie, wiecie, zamienić na jakiś woreczek czy cokolwiek takiego, bo nie sądzę, żeby to nam długo wytrzymało. A więc tutaj mamy dokładnie to samo. No, kamera łap. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. A tutaj oczywiście dodatkowe karty i przy Klimt Tarot też książeczka. W tej talii też była, ale to już wiecie, ja ją kupiłam tak dawno temu, że już jej dawno nie mam. No i co? Porównujemy sobie rewers w pierwszej kolejności i wielkość. Niby to samo, a jednak klasyczny Rider jest minimalnie większy. Nie wiem, czy widzicie. A jeszcze zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o gramaturę. Mniej więcej to samo. Może Klimt Tarot minimalnie mniejszy, ale nie, tak naprawdę minimum, minimum moim zdaniem. No i co? No i lecimy. Zobaczymy. Głupiec. Żadnego związku w gruncie rzeczy, przynajmniej z mojej perspektywy, ale co ciekawe przy tej talii, ja nie wiem, czy wy będziecie to widzieli, kurczę, tak, chyba, o, tutaj, widzicie? Ona ma takie na niektórych kartach złote refleksy, nie wiem jak to nazwać, takie złote naklejeczki i ona się tak troszeczkę mieni, także powiem Wam, no to jest akurat ciekawe, ale tak jak mówię, jeżeli szukacie talii, która będzie miała powiedzmy sobie znaczeniowo coś podobnego jak Rider, to to na pewno nie jest ta talia. No ale lecimy dalej, mamy maga. No i widzicie, im tutaj na przykład, ja lubię talię, że w momencie, kiedy spojrzę się na daną kartę, to ja po prostu wiem, że to jest ta karta, że gdybym, wiecie, zakryła nazwę, to ja wiem, o co chodzi, a tu nie wiem, tu nie mam zielonego pojęcia i to chyba się tyczy całej talii. No dobra, no kapłankę to powiedzmy, chociaż wiecie, na upartego mogłabym powiedzieć, czy to nie jest cesarzowa przypadkiem. Nie ma tutaj tych, wiecie, klasycznych odniesień. Cesarzowa. No i widzicie, w hełmie ja bym się zaraz zastanawiała, czy to na przykład nie jest sprawiedliwość. I tak, no dlatego mówię, no ze mną akurat średnio rezonuje ta talia. Mamy cesarza, kapłan, kochankowie, Rydwan. I tutaj właśnie w ósemce mamy sprawiedliwość. Tak? No, kamera łap. Mam nadzieję, że kamera się ogarnie. Natomiast jeżeli chodzi o siłę, to wygląda ona tak. No, także no jest różnica, jest różnica. I tutaj mi nie chodzi, wiecie, o numerację, tylko o porównanie symboliki. Eremita, koło fortuny. Ja nie wiem, czy ja bym tego jako świat nie odbierała, ale dalej będę pokazywała tutaj, jak ona się fajnie mieni. Tutaj sprawiedliwość, siła to już pokazywałam. Wisielec. No ale przy wisielcu to też nie ukrywajmy, no tutaj cudów się nie zbuduje, nic nowego raczej. Śmierć, umiarkowanie, diabeł, wieża, gwiazda, księżyc, słońce, sąd ostateczny i świat. No i widzicie, ja na przykład świat bym prędzej powiedziała, że to jest cesarzowa. No ale to jest takie, wiecie, moje zdanie, może macie inne, to śmiało w komentarzach możecie pisać. No i co? Mamy as kielichowy. Dwójka kielichów, trójka kielichowa, czwórka kielichów, piątka kielichów, więc to jest raczej taka talia dla bardziej zaawansowanych. Siódemka kielichów, ósemka kielichowa, dziewiątka kielichów, dziesiątka kielichowa, paź kielichów, rycerz kielichowy, no dobra, no tutaj mamy już te konie, powiedzmy sobie. Królowa kielichowa i król kielichowy. I tutaj możecie właśnie zobaczyć, jak to tutaj jak się ładnie mieni. Dobra, lecimy. As denarowy, dwójka denarów, trójka denarowa, czwórka denarowa, nie wiem, mnie przeraża ta talia po prostu. Piątka denarów, szóstka denarowa, siódemka denarów, ósemka denarowa, dziewiątka denarowa i dziesiątka denarowa. Paź denarowy, rycerz, królowa i król. No, co tutaj jest takim plusem, to jest naprawdę dbałość o te szczegóły, o których ja Wam mówiłam, właśnie te takie złote zdobienia, no to tutaj jest naprawdę taka dbałość o to, żeby na każdej karcie as buław była jakiś tam fragment tego. Dwójka buław, trójka buław, czwórka buławowa, piątka buław, Szóstka, siódemka buław, ósemka buław, dziewiątka buław, dziesiątka buław, paź buławowy, rycerz buław, królowa buław i król buław. No i co? No i mamy miecze. A to Wam powiem jeszcze właśnie, że jak się tutaj palcem przejedzie, to naprawdę czuć to pod palcami. Te zdobienia. Dwójka mieczy, przepraszam. Trójka mieczowa. Czwórka mieczy. Piątka mieczowa. Szóstka mieczy. Siódemka mieczy. Ósemka mieczowa. Dziewiątka mieczy i dziesiątka. No i co? No i lecimy. Paź mieczowy, rycerz mieczowy, królowa mieczowa i ostatnie co? Król mieczy. Możecie dać znać w komentarzu, jak Wam się pracuje z tą talią, o ile z nią pracujecie, co o niej myślicie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się. Pa!